Coraz mniej drużyn pozostaje w walce o mistrzostwo, coraz więcej zapewnia sobie utrzymanie. Zbliżamy się do końca sezonu Ligi Angielskiej, przed nami trzydziesta pierwsza kolejka. Zapraszam na magazyn wirtualnych lig. Tym razem wielkich hitów nie uświadczymy, najciekawiej zapowiada się mecz Aston Villa z Tottenhamem. Na zakończenie zaś czeka nas starcie na przeciwległych biegunach tabeli. Rozpoczynamy tradycyjnie spotkaniem Mew z The Amex, tym razem przeciwko Leeds. Brighton jest drużyną, która mimo dużej przewagi nad strefą spadkową ma się czego obawiać, zaś Pawie prezentują ostatnio świetną formę, dlatego faworyt był jasno określony i już pierwsza odsłona dowiodła zasadności przewidywań. Ósma minuta, Ayling dośrodkowuje z prawej strony, akcję głową zamyka Harrison, bramkarz odbija piłkę, ale natychmiast do bramki dobija ją Mateusz Klich. Wreszcie mamy bramkę Polaka w Premier League, wychowanek Cracovii ostatni raz trafił na inaugurację sezonu. Wróćmy do samego meczu, po pół godziny gry obrońcom urwał się James, jego podanie z lewej strony zostało przyblokowane, futbolówkę zgarnął Rafinha i technicznym strzałem podwyższył na dwa do zera. Tuż przed przerwą zaś goście krótko rozegrali rzut rożny, tym razem blokowany był Harrison, pomocnik zdołał poprawić i strzałem głową do listy strzelców dopisał się Rodrigo. trzy do zera do przerwy, Leeds nie pozostawia przeciwnikowi złudzeń. Po zmianie stron można było jeszcze podwyższyć prowadzenie po tym, jak Dunk przyblokował dogranie Harrisona ręką i sędzia wskazał na wapno. Tym razem nie Rafinha, a Rodrigo podjął się wykonania jedenastki i uderzył nad poprzeczką. Gościom nie udało się ostatecznie upokorzyć Mew, a zamiast tego po godzinie gry niezdecydowanie obrońców Leeds wykorzystał Maupay, przejął piłkę, popędził z nią w pole karne, przekazał do McAllistera i Brighton zdobyło gola honorowego. I tak to się skończyło. Leeds inkasuje trzy punkty i emocje w walce o siódmą pozycję nie odpuszczają. Jeśli chcemy, aby walka o mistrzostwo trwała równie długo, Manchester United musi wygrywać wszystko bez oglądania się na innych. Tym razem Czerwone Diabły odwiedziły południowy Londyn i teren Crystal Palace. Oto dwudziesta trzecia minuta, Conor Gallagher po krótkim rajdzie rozegrał z Matetą, odzyskawszy piłkę odwrócił się do strzału prawą nogą i niespodziewanie dał gospodarzom prowadzenie. United znów ma problemy, a na dodatek w czterdziestej trzeciej minucie obrona nie upilnowała Ayew, który płaskim strzałem pokonał De Gea po raz drugi. Tutaj jednak gościom się upiekło, bo sędzia odgwizdał pozycję spaloną. Po dwóch minutach los uśmiechnął się do nich ponownie, bo defensywa Orłów wreszcie dała się złamać i do wyrównania doprowadził Fred. Remis jest, ale to zdecydowanie nie wystarczy, trzeba walczyć o pełną pulę. W siedemdziesiątej pierwszej minucie mamy korner dla gości, Fernandes dośrodkowuje na bliższy słupek i Ronaldo wykorzystuje swoje świetne warunki oraz umiejętności gry głową. C R siedem niczym maszyna strzela co mecz i prowadzi United do kolejnej wygranej. Do tego, żeby stracić Wystarczył jeden gol. Mecz znacznie się przedłużył i gdy w ostatniej akcji Crystal Palace miało szansę na kontrę, Matic natychmiast wykosił rywala, za co sędzia wyrzucił go z boiska. Goście jednak kontynuowali mecz w dziesięciu zaledwie kilkanaście sekund. Koniec końców mogli odetchnąć z ulgą i wyruszyć z powrotem do Manchesteru z trzema punktami na koncie. Z pozoru łatwe zadanie czekało West Ham. Miejsce dającego grę w lidze konferencji przyszło bronić młotom przeciwko Norwich. Przez naprawdę długi czas nie wydarzyło się nic, ale gdy Kanarki myślami były już na przerwie, goście wykorzystali to i wynik meczu otworzył Antonio. Wydawało się, że West Ham spokojnie realizuje swoje zadanie, ale w pięćdziesiątej trzeciej minucie przy kolejnej akcji ofensywnej dał się nadzieć na kontrę. Spod własnej bramki wystartował Rashica, wypuścił lewym skrzydłem Pukkiego. Finn zmylił Cresswella i mając dużo swobody cudownym finezyjnym uderzeniem pokonał Fabiańskiego. Norwich wyrównało i delikatnie podcięło młotom skrzydła, ale po kilkunastu minutach na powrót ułatwiło im zadanie, po tym jak w ciągu czterech minut Norman obejrzał dwie żółte kartki, co wykluczyło go z dalszej gry. Niestety West Ham, grając w przewadze, nie był w stanie wrócić na prowadzenie. Skończyło się podziałem punktów i siódme miejsce uciekło. W ostatnim czasie słabą dyspozycję prezentuje Wolverhampton. Watford mógł to wykorzystać i zwiększyć swoje nadzieje na pozostanie w elicie. Na początku na takie rozstrzygnięcie się nie zapowiadało, bo w czternastej minucie podanie Semedo na gola zamienił Leander Dendoncker. Wilki długo utrzymywały jednobramkową przewagę, lecz po godzinie gry w ich polu karnym odnalazł się Joshua King i w prosty sposób doprowadził do remisu. O rozstrzygnięciu najpewniej zadecyduje jeden gol, do końca nieco ponad piętnaście minut. Rzut wolny dla gości sprzed samej szesnastki, João Moutinho trafia zawodnika z muru w rękę i mamy rzut karny. Raul Jimenez swoim rozbiegiem próbował zdeprymować bramkarza, ale nie udało mu się i golkiper wyczuł jego intencje. W drugim spotkaniu z rzędu mamy remis jeden do jednego. Watford częściowo realizuje swój plan. Przenosimy się na Turf Moor, gdzie Burnley mierzyło się z The Reds. Widać, że Liverpool był rozwścieczony porażką z Aston Villą, bo zrównał The Clarets z ziemią. Strzelanie w czternastej minucie po efektownym wyłożeniu Joty rozpoczął Henderson. W dwudziestej piątej minucie drugiego gola również po asyście Diogo Joty dołożył Mohamed Salah. To wydarzyło się przed przerwą, zaś po zmianie stron autorzy drugiej bramki zamienili się rolami. Portugalski napastnik uporał się z obrońcą i do dwóch asyst dołożył gola, a podawał mu przy tym oczywiście Salah. Ostatni kwadrans to popis wprowadzonych z ławki Firmino i Oxlade'a Chamberlaina. W siedemdziesiątej siódmej minucie pomocnik wykorzystał podanie Brazylijczyka po raz pierwszy i podwyższył na cztery do zera dla gości. W osiemdziesiątej ósmej minucie zaś dwukrotnie zza pola karnego próbował Milner. Pierwszy strzał był blokowany, drugi odbił Pope, do piłki dopadł Firmino, zgrał na dalszy słupek i Chamberlain ustrzelił dublet. Anglik tym samym ustalił wynik meczu. Liverpool Zagrał wyśmienicie i odniósł kolejne wysokie wyjazdowe zwycięstwo. Z północy wędrujemy na południe. Zobaczmy, jak potoczyło się spotkanie Southampton przeciwko Leicester. W tej serii gier otwarcie wyniku z reguły następuje dość szybko i tu nie było inaczej. W dziesiątej minucie po ładnym rozegraniu w szesnastce na zero do jednego technicznym strzałem trafił Harvey Barnes. Lewy skrzydłowy Lisów tuż przed przerwą zgarnął piłkę po przyblokowanym strzale Maddisona i trafił do bramki po raz drugi. Niestety w momencie uderzenia znajdował się na spalonym. Oto zaś pięćdziesiąta czwarta minuta. Ndidi przekazał piłkę Tielemansowi, a zupełnie osamotniony Belg huknął z pokaźnego dystansu i trafił w samo okienko. Goście byli lepsi i pewnie prowadzili, czego ukoronowaniem był doliczony czas drugiej połowy, gdy kropkę nad i postawił Ademola Lookman. Leicester odgryzło się więc świętym za porażkę z jesieni i tym razem wygrało jeszcze większą różnicą goli. Teoretycznie najciekawszy mecz kolejki odbył się w Birmingham. Wiemy już, jak rozwścieczony był Liverpool meczem z poprzedniej kolejki, zaś Aston Villa wysokie zwycięstwo na Anfield dodatkowo napędziło. Po kwadransie gry gospodarze pograli chwilę przed polem karnym, wreszcie piłkę otrzymał Watkins i pokonał go Llorisa. Tottenham częściowo wygrzebał się z opału w sześćdziesiątej dziewiątej minucie. Son, otrzymawszy piłkę od Bentancura, odpalił swój młotek w nodze i futbolówka odbita od poprzeczki zatrzymała się w siatce. Na więcej niestety kogutów stać nie było. Można powiedzieć, że Aston Villa trochę się z nimi zabawiła. Najpierw narobiła nadziei, ogrywając Liverpool, po czym rzuciła kłody pod nogi i na powrót utrudniła sytuację. Everton, który przed tygodniem na tle mistrza wyglądał naprawdę dobrze, przyjechał na Stamford Bridge. The Toffees niestety nie nawiązali do poprzedniego występu ani trochę, bo po dwudziestu minutach wszystko w zasadzie było jasne. Jeszcze zanim upłynęło sto osiemdziesiąt sekund gry, Kante przekazał piłkę Wernerowi, ten zabrał się z nią w pole karne i po rękach bramkarza oraz słupku futbolówka wpadła do bramki. Pięć minut później znowu N'Golo Kante wykonał ostatnie podanie, tym razem do Mounta, który takiej okazji nie mógł nie wykorzystać. Oto zaś rzeczona dwudziesta minuta, znów ci sami zawodnicy odpowiadają za bramkę dla The Blues. Kante do Mounta, Mount do Wernera i napastnik zza pola karnego trafia po raz drugi w tym meczu. Tak jak mówiłem, w zasadzie wszystko było już jasne, jednak nie był to żaden pretekst do spoczęcia na laurach. W pięćdziesiątej trzeciej minucie drugi z Niemców, Kai Havertz, dopisał się do listy strzelców i podwyższył na cztery do zera. Gdy zbliżała się minuta sześćdziesiąta, Romelu Lukaku dostrzegł wbiegającego z lewej flanki Marcosa Alonso. Coleman nie oddalił należycie zagrożenia i hiszpański wahadłowy bezlitośnie skorzystał z tego prezentu. Everton znów jest gromiony, ale to wciąż nie koniec. Doliczony czas gry, Lukaku zostawia futbolówkę Mountowi i Anglik jako drugi w tym meczu ustrzela dublet. Tym samym spotkanie kończy się wynikiem sześć do zera dla Chelsea. The Toffees, podobnie jak w derbach, zagrali dramatycznie. Ich średnia traconych bramek w pięciu ostatnich meczach to prawie trzy i pół.
Zostajemy w Londynie i patrzymy, jak Arsenal poradził sobie z Newcastle. Dla niedzielnego kibica faworyt był oczywisty, jednak pamiętajmy, że kanonierzy ostatnio prezentują się słabo, a goście są na fali. Przez cały mecz niemalże nic się nie wydarzyło i gdy niektórzy rozczarowani poziomem widowiska kibice zaczynali już opuszczać stadion, do prostopadłego podania wystartował Saint-Maximin, na dystansie dwudziestu metrów wyprzedził obrońcę i w sytuacji sam na sam był górą. Rzutem na taśmę wyrwał zwycięstwo na Emirates i wprawił fanów w euforię. Arsenal zaś popada w coraz głębszy kryzys. Co gorsza, w następnej kolejce odwiedzi teren lidera. A jeśli już o City mowa, to zamykamy kolejkę ich meczem z Brentford, czerwoną latarnią ligi. Zupełne odmienności, najlepszy i najgorszy zespół. Zgodnie z oczekiwaniami już w szóstej minucie po podaniu Silvy De Bruyne przyłożył zza pola karnego i nie dał szans bramkarzowi. W trzydziestej piątej minucie Bernardo Silva wycofał futbolówkę w polu karnym i idealnym płaskim strzałem z nabiegiem na dwa do zera podwyższył Phil Foden. Obywatele trafili również po zmianie stron. Do górnego podania prawą stroną ruszył Mahrez, pociągnął pod pole karne i jego idealną centrę przy dalszym słupku zamknął Jack Grealish. Co ciekawe, Brentford w końcówce zdołało dojść do słowa. Obrońcy zapomnieli o Mbeumo, który z bliskiej odległości zdobył bramkę honorową. Mamy więc trzy do jednego. Co więcej o tym meczu można powiedzieć? Chyba nikt nie spodziewał się innego przebiegu. Przed wami podsumowanie wyników trzydziestej pierwszej kolejki. Trzy remisy, dwa pogromy. Myślę, że nie ma powodów do narzekania. Na szczycie tabeli City wciąż utrzymuje czteropunktową przewagę. Liverpool ponownie odskoczył Kogutom, zaś siódme miejsce przejęło Leeds. Myślę, że warto też zwrócić uwagę na Newcastle, które przecież pięć kolejek temu zajmowało ostatnie bezpieczne miejsce. Matematyczne szanse na mistrzostwo ma już tylko czołowa piątka. W klasyfikacji strzelców po dokładnym przejrzeniu meczów i statystyk zaszła mała korekta. Bruno Fernandes i Harry Kane w rzeczywistości mieli jednego gola więcej niż dotychczas im zaliczyłem. W związku z tym mamy już trzech zawodników z minimum dwudziestoma golami w sezonie. Czy do końca rozgrywek ten próg przekroczy cała czołowa dziesiątka? Wydaje mi się, że o to może być trudno. W tym materiale to już wszystko. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia w kolejnym magazynie Wirtualnych Lig.